Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj chcę Wam pokazać przepis na przepyszny krem z dyni. Sezon na dynię jest rozpoczęty. Dynia ma w sobie bardzo wiele takich składników wpływających bardzo dobrze na odporność, zwłaszcza w połączeniu z kilkoma składnikami, z kilkoma przyprawami, których to tutaj dodam, ale o tym w dalszej części odcinka. A tymczasem zachęcam Cię do odwiedzenia mnie na Instagramie oraz Facebooku. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Oraz zachęcam Cię do odwiedzenia strony cookme kropka p l, gdzie znajdziesz nie tylko moje pisane przepisy, jak i Wasze, bo i Wy możecie tam dodawać właśnie swoje przepisy. Nie zapomnij również o zostawieniu łapki w górę, jest to głupie, ale niestety koniecznie, niesamowicie pomoże mi to w rozwoju kanału, a Ciebie oczywiście to nic nie kosztuje. Tymczasem już nie przedłużam i zaczynamy gotować. Moi drodzy, do przepisu na zupę krem z dyni potrzebujemy oczywiście dynię. Mamy tutaj pół kilograma już obranej i wstępnie pokrojonej dyni. Zostały mi tylko tutaj dwa kawałki. Kroję sobie taką dynię w bardzo taką drobną kostkę, żeby dosyć szybko nam się ona rozgotowała. I tak i tak później wszystko będziemy sobie miksować. Także kroję jeszcze ten drugi kawałek. O właśnie, dynię na bok. Do dyni również będziemy potrzebowali jedną cebulę. Cebula biała, kroimy ją sobie dosyć w drobną kosteczkę. Tutaj, moi drodzy, kształty i grubości nie są najważniejsze, ponieważ tak jak mówiłem, i tak, i tak wszystko na końcu sobie zmiksujemy, żeby nasza zupa krem była aksamitna i jednolita. Następnie będę potrzebował dwa ząbki czosnku. Również sobie kroję w delikatne plasterki. One również zostaną podsmażone na maśle wraz z cebulą. Przesuwam sobie to wszystko na razie na bok, moi drodzy, i zabieram się za ziemniaki. Dwie sztuki ziemniaków będę potrzebował średniej wielkości. Są już obrane, umyte. No i również kroję sobie w taką jakby kosteczkę, czyli najpierw plasterki. Ziemniaki dorzucę razem z dynią, tak więc ziemniaki trafiają sobie gdzieś na dalszy plan. Na samym początku będę zajmował się właśnie cebulą, czosnkiem i jeszcze jednym składnikiem, o którym za chwilę powiem.
W trakcie smażenia cebuli oraz czosnku dodam imbir. Możecie sobie imbir zetrzeć, ale ja sobie siekam w takie delikatne plasterki i tak i tak wszystko sobie oczywiście zmiksujemy. No i teraz, moi drodzy, przechodzimy już do smażenia. Do garnka, moi drodzy, trafia masło, około jednej takiej łyżki. Musi ono się nam rozpuścić i wtedy podsmażamy cebulę wraz z czosnkiem i imbirem. Następnie dodamy dynię i ziemniaka. Dodajemy dynię oraz ziemniaka. Podsmażamy sobie wszystko około dwóch minutek, a następnie dodajemy kolejne składniki. Na tym etapie, moi drodzy, wszystko doprawiam. Na początek biały pieprz, około tutaj pół łyżeczki. Do tego odrobinę chilli, dosłownie troszeczkę. Jeszcze tutaj dodamy sobie mielonego imbiru. O właśnie. Nie może zabraknąć tutaj kurkumy. Kurkumy około jednej takiej sporej łyżeczki trafia do środka. Oczywiście nie może zabraknąć soli, tak więc spora szczypta soli trafia również do środka. Pamiętajcie, że dynia jest dosyć mdła. Oczywiście nie, nie powiedziałem Wam jeszcze tego na początku, ale dynię, jeżeli macie piekarnik z grzaniem góra-dół, termoobieg, możecie sobie wrzucić do piekarnika i najpierw ją sobie podpiec, aż się nawet zarumieni. Wtedy taką dynię dopiero sobie wrzucacie do środka. Do tego dodaję puszkę krojonych pomidorów. Jeżeli nie macie krojonych pomidorów, mogą być to zwykłe pomidory, dwie sztuki, obrane, oparzone, pokrojone i wrzucone do środka. Wszystko to teraz sobie jeszcze delikatnie podsmażam. Następnie zalewamy bulionem bądź wodą. Na taką ilość proponuję około półtora litra bulionu i gotujemy, moi drodzy, do miękkości. Dynia pięknie nam się już rozgotowała. Zobaczcie, jaki piękny ma ona kolor. Ziemniaki również są miękkie. Pięknie to wszystko już teraz pachnie. Jest wyczuwalna nuta kurkumy oraz imbiru. Na tym etapie, moi drodzy, dokładamy sobie pomarańcze. Jedna sztuka pomarańczy, a w zasadzie soku z jednej pomarańczy musi trafić do środka. Przekrawam ją sobie i wyciskam do środka.
Sok z pomarańczy dodany. No i teraz dolewam mleka, około jednej szklanki, mleko trzy dwa, tak więc dolewamy. Mleko spowoduje wraz z ziemniakiem to, że krem będzie bardzo delikatny oraz kremowy, a zarazem lekki. Nie ma być to taki krem gęsty, że włożycie sobie łyżkę i ta łyżka będzie stała. Ma być to przyjemna, fajna konsystencja. No i teraz, moi drodzy, wszystko teraz sobie miksujemy. Zupka, moi drodzy, jest pięknie zmiksowana, wygląda ślicznie, idealnie. Konsystencja jest taka, jak być powinna. Kolor jest niesamowity, pachnie pomarańczem, pachnie kurkumą, imbirem. Wszystkie zapachy są tutaj wyczuwalne. Jeżeli chcecie sobie jeszcze doprawić na tym etapie, właśnie możecie to zrobić, a ja Wam pokażę, jak ona prezentuje się już w miseczce. No i tak oto prezentuje się nasza zupa, zupa krem z dyni, idealny rozgrzewający kremik na jesienne, zimowe wieczory. Taką zupkę możecie sobie z powodzeniem przygotować, jeżeli dynię sobie zamrozicie. Na samą górę układam kilka kawałków bazylii, która bardzo fajnie zaromatyzuje całą naszą zupkę. Polecam Wam bardzo gorąco przygotować sobie taką zupkę. Nie dość, że wygląda pięknie, smakuje wyśmienicie, idealnie rozgrzewa, działa na przeziębienia. Jesteście w stanie się po tym bardzo dobrze rozgrzać. Ja na tym kończę mój odcinek. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, klikajcie subskrypcję, dzwoneczek, abyście byli na bieżąco z każdym filmem, który dodaję. Ja lecę zajadać tę przepyszną zupę i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, do zobaczenia.